Bosch to innowacyjne technologie. Wiesz, że są w autobusach i tramwajach, pociągach i rowerach. Pewnie też są w Twoim samochodzie. Żeby bezpiecznie nim jeździć, oddajesz go przed wakacyjnym wyjazdem na przegląd. Nawet nie wiesz, ale tu się spotykamy. Moją rolą jest dopilnowanie, żeby części, z których korzysta mechanik w serwisie samochodowym, były jak najlepsze, a ich produkcja bezpieczna dla środowiska. Jeszcze wcześniej, zanim twój samochód w ogóle był samochodem, też tam byłem, bo dzięki mojej pracy technologie i podzespoły, na przykład półprzewodniki, elementy układów hamulcowych, są w fabrykach na czas. Tak się zaczyna nasza bezpieczna przyszłość. Bez niespodzianek po drodze i z postojami tylko po to, by podziwiać piękne wakacyjne widoki. Jestem Stas i jestem DevOpsem bezpiecznych powrotów. Wejdź do świata lepszego jutra.